Dzień dobry, witam Państwa. Bartosz Garczyński, to jest program Okno na Świat w Radio Ratio.
Radio Ratio. Audycja portalu Deliberatio.
Na wstępie dziękuję za Państwa subskrypcję i za wsparcie nas na kanale Patronite. No a dziś program nieco inny. Dziś nie porozmawiamy sobie z jednym gościem, raczej, no właśnie, w ramach programu Okno na Świat chciałbym zabrać Państwa no, na takie prawdziwe okno na świat, można by było powiedzieć, na granicę polsko-niemiecką, bowiem tam naprawdę dużo się dzieje. Granica to, tak jak wspomniałem, nasze okno na świat, a drugiego lipca w środę odwiedziłem granicę polsko-niemiecką, żeby porozmawiać z przedstawicielami Ruchu Obrony Granic o to, jak wyglądały te rozmowy. Na miejscu też pojawili się politycy. Zapraszam na moją krótką relację. Widzieliśmy wszyscy tę sytuację ze Strażą Graniczną, która no, przewoziła po prostu, czy też próbowała zabrać migrantów z granicy na teren, na, na teren Polski. Jak pan ocenia, zwłaszcza to w kontekście tym, że teraz od poniedziałku mają być wprowadzone kontrole graniczne, bo Donald Tusk zapowiedział, że kontrole graniczne na, na granicy polsko-niemieckiej właśnie będą.
Bardzo trafne pytanie. Tusk w tej chwili na skutek presji z jednej strony, bo to jest opinia publiczna wzburzona właściwie w całej Polsce. Wiemy, co się dzieje zresztą już na terenie Polski. Natomiast yy, znowu wielkie kłamstwo, wielkie oszustwo Tuska. Yy, poprzez niby kontrolę, kontrolę granic, z tym, że wspólną z Niemcami, yy, będzie to duże ułatwienie do przemytu większych grup yy, tych nielegalnych imigrantów, ponieważ tak naprawdę kto jest winny temu? Kontrola powinna się zaczynać na samej granicy z Niemcami, dosłownie tam na moście, i powinniśmy kontrolować każdy samochód niemiecki, a szczególnie policyjny. Powinniśmy kontrolować wszystkie wozy naszej Straży Granicznej, która ściśle współpracuje w sposób zorganizowany, skoordynowany z niemieckimi tutaj służbami, którzy nam w sposób systemowy przysyłają. Czyli ta kontrola jest właściwie antykontrolą. Natomiast
Czyli podejrzewa pan, że tak naprawdę polskie służby będą współpracowały z Niemcami?
już współpracują.
Mhm, mhm.
To zresztą było widoczne tutaj na te, tak. w czasie tej relacji. To jest właściwie wszędzie. Podjeżdżają, wysadzają i przesiadają się nasi i wożą w głąb. Najczęściej tam, gdzie są legalizowani. Więc tak naprawdę to powinniśmy kontrolować, ale na samej granicy, żeby żaden ten nielegalny nawet stopy nie postawił na polskiej ziemi Niemców, czyli służby niemieckie, jak również i niestety służby graniczne polskie.
No to <laughs> znaczy podejrzewam, że znam odpowiedź, natomiast od razu też bym dopytał o ten pomysł Friedricha Merza. Kanclerz Niemiec mówi, że rozmawia z Polską na temat wprowadzenia wspólnych kontroli granicy polsko-niemieckich w pasie trzydziestu kilometrów od, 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 od punktu granicznego, czyli trzydzieści kilometrów na terenie Niemiec, trzydzieści kilometrów na terenie Polski, wspólne polsko-niemieckie patrole.
No więc, no więc można już powiedzieć, że odpowiedziałem na to pytanie.
Tak.
Nie można się z y, przestępcami łączyć, bo niestety oni to robią bezprawnie. Przesyłają nam, przysyłają nam ludzi bez żadnych dokumentów, albo z jakimiś papierkami, świstkami, zupełnie na buzie, jak to się mówi. Natomiast my to legalizujemy, czyli nie możemy się na to zgodzić. Tutaj Niemcy są przemytnikami. My musimy sprawdzać przemytników, a nie pozorować jakieś wspólne kontrole i wręcz legalizować ich jeszcze więcej i łatwiej.
Widzieliśmy tutaj,
Oni chcą doprowadzić do tego, żebyśmy my nie byli w stanie nawet tego obserwować i, i nagrywać, i pokazywać to opinii publicznej.
czyli działanie pozorowane po prostu pan zakłada.
Nawet nie pozorowane, tylko no, pozorowane dla, dla opinii publicznej, natomiast tak naprawdę jeszcze wzmocnienie skuteczności przepływu tych, prze, prze, przerzucania tych imigrantów. To jest przygotowanie do, do olbrzymiej, ma, ma, olbrzymiej, olbrzymiego etapu, jeżeli chodzi o już wprowadzenie paktu migracyjnego.
No czyli Donald Tusk zapowiedział, że będą kontrole na granicy polsko-niemieckiej. Czy to was uspokaja, czy...
No nie wiem, no, oni zrobią, postawią na granicy, ale on no, y, swoim sposobem będzie w ten sposób, że dalej będą, y, dalej będą przechodzić,
Społeczeństwo polskie już wie, że kłamie. Ale tutaj dużo ludzi jeździ i widzi, co się dzieje, tych imigrantów na
Mhm.
przewozić będą.
oczy teraz.
Bo słyszałem teraz, wczoraj dostałem cynk, że straże graniczne nasze tutaj będą wozić autokarami z Niemiec, tu przez granicę Świecką.
Pana państwa na, na co się dzieje.
Już dałem cyna dla Bąkiewicza, że takie coś się będzie odbierać. Będą w nocy, jak nikogo nie ma.
Mhm.
Będą wozić. To musimy my stanąć tu, tam, wszędzie. Tak jak ja powiedziałem kiedyś, całą zachodnią granicę musimy zamknąć.
A proszę mi powiedzieć, czy zauważyliście zintensyfikowanie tych działań po przegranej, przegranej Rafała Trzaskowskiego?
Tak.
Czy można...
Zdecydowanie tak, zdecydowanie tak. E, można powiedzieć, że z dnia na dzień. Tutaj jeszcze to, co chcę, na co chcę zwrócić uwagę. Jest mnóstwo przejść wzdłuż całej granicy zachodniej, mnóstwo przejść tak zwanych dzikich, właściwie niekontrolowanych. Tu mamy trzy kilometry stąd most na przykład kolejowy. Z bardzo pięknym, pięknym chodnikiem. Tam byliśmy kilkakrotnie. Po drugiej stronie najczęściej stoi wóz niemiecki. Po polskiej jedynie czasami przyjeżdża, jeżeli my się tam pokażemy. Takich przejść jest co najmniej kilkanaście na terenie tutaj całej. Są brody, na północy są brody, ponieważ na przykład Nysa Łużycka to jest do przejścia, nawet kona się nie zamoczy. W związku z tym, jeżeli, jeżeli chcą naprawdę być skuteczni i być szczerzy, to jest, to jest do pana Tuska, do naszego pana premiera Tuska słowa skierowane, to zróbcie tak, żeby skontrolować całą granicę I nie dopuścić żadnego nielegalnego, który nie ma kompletu papierów. Jeżeli by zabrakło, byłaby wątpliwość, on, on nie ma, nie ma prawa wejść do Polski. Najmniejsza wątpliwość. Natomiast jeżeli chodzi o, o służby niemieckie, one działają przeciwko Polsce. To jest, to jest wojna hybrydowa. My w tym w tej chwili uczestniczymy. Pan Tusk, robiąc to, co w tej chwili ogłosił, tak naprawdę włącza się w wojnę hybrydową z Polską ze strony Niemiec.
Tę samą, którą prowadzi Białoruś i Rosja na...
Tak, w inny sposób, w innych realiach, natomiast tutaj jest wolny przepływ zupełnie, tu nie ma muru.
Warto zaznaczyć, że podczas pobytu w Słubicach próbowałem porozmawiać także z mieszkańcami. Okazało się, że wiele osób ze Słubic wspiera Ruch Obrony Granic, natomiast poinformowali mnie o tym, że nie chcą się wypowiadać do kamery, boją się. No właśnie, dlaczego? Dlatego, że proszę Państwa, w Słubicach tak naprawdę bardzo wielu ludzi jest w jakiś sposób powiązana z, z Strażą Graniczną, ze Strażą Graniczną. No i okazuje się, że po prostu część społeczeństwa Słubic boi się no, pewnego rodzaju ostracyzmu, pewnego rodzaju mm, niezbyt przychylnych komentarzy. Nie chcą się po prostu wypowiadać, żeby nie, nie narazić się tej drugiej części społeczeństwa, tej powiązanej ze Strażą Graniczną. A jak wiemy, jest to teren przygraniczny, więc tam tych osób naprawdę jest całkiem sporo. W Słubicach na przejściu granicznym pojawił się były minister Mariusz Błaszczak.
Dobry raz jeszcze. Dobry. Z panem się już witałem, ale jeszcze raz. Bardzo dziękuję. Dzień dobry pani. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry Państwu. Bardzo dziękuję za to, że Państwo jesteście tu z nami. Przed chwilą byliśmy w Straży Granicznej. Rozmawialiśmy ze strażnikami. Pytaliśmy o przygotowanie do tego, żeby wprowadzić kontrolę graniczną po polskiej stronie. Mieliśmy również konferencję prasową. Proszę Państwa, no, mogę powiedzieć wprost, że to, co dzieje się tu na granicy z Niemcami, jest bardzo niepokojące i bardzo groźne dla bezpieczeństwa naszej ojczyzny. A to wynika z zaniedbań, zaniechań, albo można powiedzieć wprost z uległości rządu Donalda Tuska wobec naszego sąsiada, wobec Niemców. I to rzeczywiście grozi naszemu bezpieczeństwu. My nie chcemy tych problemów, jakie ma Zachód Europy w postaci zagrożenia, w postaci dzielnic, do których się nie zapuszcza policja, w postaci właśnie dzielnic miast, które są niekontrolowane przez władze. My tego nie chcemy. Żeby do tego nie doszło, musimy co zrobić? Musimy uszczelnić granice z Niemcami. To jest sprawa podstawowa. Nie mogą być podrzucani na polskie terytorium migranci przez służby niemieckie, tak? Na to się nie można zgadzać. Najpierw twierdził Donald Tusk, że nie ma problemu.
Migracyjnego na zachodniej granicy. Wczoraj przyznał, że jest problem, ale powiedział, że wprowadzono od poniedziałku zostanie kontrola na granicy. Ale to nie kontrola na granicy jest najlepszym rozwiązaniem. Najlepszym rozwiązaniem jest postawa władz, która powinna być inna. Po prostu nasze służby nie powinny przyjmować tych ludzi, którzy są podrzucani przez służby niemieckie. Proste, prawda? Proste. Tak robią służby duńskie. Niemcy nie ośmielają się podrzucać migrantów przez granicę duńską, bo wiedzą, że postawa Danii jest jednoznaczna, jest stanowcza, jest przeciwna temu. Zresztą ja mam jedną taką zasadniczą prośbę do Państwa i podziękowanie. Przede wszystkim dziękuję za obronę granicy. Dziękuję polskim patriotom, dziękuję za to, że Państwo jesteście tu i że granicy bronicie, bo to ma sens, presja ma sens. Przywrócenie tej kontroli jest najlepszym tego przykładem, ale to jeszcze za mało. Ruch Obrony Granic, rzeczywiście świetna praca, bardzo za to dziękuję, natomiast ta praca nie zastąpi pewnej asertywności, którą powinny się wykazywać władze naszego kraju. Tak jak mówiłem, Duńczycy mogą się tym wykazywać, a rząd Donalda Tuska tego nie robi. Więc co, co trzeba zrobić? Jaka jest nasza propozycja? Propozycja Prawa i Sprawiedliwości. Otóż polega na tym, żeby wrócić do referendum w sprawie odrzucenia paktu migracyjnego. Bardzo proszę o to Państwa, żeby składać podpisy pod obywatelskim projektem referendum w sprawie odrzucenia paktu migracyjnego. To identyczne referendum, które uroczyście Tusk unieważniał w dwudziestym trzecim roku. Dlaczego to robił? No dlatego, żeby móc mówić co innego w Warszawie, a co innego w Berlinie. Trzeba wrócić do referendum. Wtedy naród wypowie się jednoznacznie, że nie chce tego. Nie chce tego, tych problemów, tych zagrożeń nie chce. No i to będzie presja, to wymusi na rządzie inną postawę, przynajmniej formalnie. Formalnie inną postawę. A więc referendum w sprawie odrzucenia paktu migracyjnego, bo to, co się teraz dzieje, to jest tylko wstęp do tych problemów, jakich będziemy świadkami, jeżeli wejdzie pakt migracyjny. A więc trzeba odrzucić pakt migracyjny. A druga sprawa to projekt ustawy, którą złożyło Prawo i Sprawiedliwość, złożyliśmy do Sejmu, żeby dać silniejszą podstawę prawną Straży Granicznej do reakcji, do odmowy przyjmowania podrzucanych przez Niemców migrantów. Taka silniejsza podstawa prawna to rozporządzenie Rady Ministrów, w którym powinny być wymienione kraje, z których obywatele nie będą po prostu do Polski wpuszczani. Proste rozwiązanie. Ja zresztą na temat tego rozwiązania rozmawiałem ze strażnikami granicznymi, z byłym komendantem głównym Straży Granicznej. Strażnicy muszą mieć jasne przepisy, proste przepisy.
I postępują zgodnie z rozkazami, postępują zgodnie z przepisami, a więc trzeba taki katalog stworzyć. Jakie państwa powinny być w tym katalogu? No te, z których najwięcej tak zwanych inżynierów pochodzi. No proste, prawda? I im więcej inżynierów z danego państwa pochodzi, to tym państwo powinno być wpisane do tego katalogu państw, których obywatele nie są na terytorium Polski wpuszczani. Można to zrobić i to nawet, proszę Państwa, zgodnie z przepisami unijnymi można to zrobić. Holandia swego czasu zrobiła właśnie takie prawo, wprowadziła i ono funkcjonowało, ono działało, a więc trzeba nawet nie tylko mówię, że można to zrobić, tylko trzeba to zrobić dla ochrony bezpieczeństwa naszego kraju. I to jest drugie działanie. A jeszcze pozostałe działania, żeby nie odpuszczać, żeby nie było tak, że, że, że sprawy się toczą jakby swoim biegiem, to ja zapewniam Państwa, że my nie odpuścimy. Posłowie Prawa i Sprawiedliwości, dziś jesteśmy tu, jutro będziemy w Zgorzelcu, potem w pani premier Beata Szydło, jutro będzie pani minister i pani marszałek Elżbieta Witek będzie w, właśnie w Zgorzelcu, pojutrze pani premier Beata Szydło w Gubinie, potem pan minister Joachim Brudziński w województwie zachodniopomorskim, również premier Mateusz Morawiecki jutro będzie w Bogatyni, a więc będziemy monitorować to, co się na granicy polsko-niemieckiej dzieje. A oprócz podziękowania, jakie kieruję do, do obrońców granicy, do obywateli, którzy bronią granicy, bardzo jeszcze proszę o dokumentowanie tych wszystkich przypadków, które polegają na podrzucaniu migrantów przez Niemców. To jest najważniejsze. Proszę o dokumentowanie. No i proszę oczywiście też o unikanie wszelakich prowokacji, bo zapewne prowokacje też będą się pojawiały. A więc bardzo Państwu dziękuję za Państwa obecność, dziękuję patriotom za działanie w ramach Ruchu Obrony Granic i zapewniam Państwa, że Prawo i Sprawiedliwość tej sprawy tak nie zostawi. Dziękuję.
Tu jest Polska!
Tu jest Polska! Tu jest Polska! Tu jest Polska! Tu jest Polska!
Szanowni Państwo, przyjechaliśmy tutaj, aby podziękować tym wszystkim, którzy postanowili wziąć sprawy w swoje ręce i którzy postanowili działać wobec tej wielkiej abdykacji państwa. Dziękujemy Wam wszystkim, którzy działacie w patrolach obywatelskich, którzy działacie w ruchu obrony granic. Bardzo serdecznie, z całego serca dziękujemy.
Państwo abdykowało, tak, abdykowało. Donald Tusk zamiast prowadzić politykę suwerenną, suwerenną polską politykę, prowadzi politykę na kolanach wobec Berlina, wobec Niemiec. Zamiast chronić i dbać o bezpieczeństwo Polek i Polaków, o nasze bezpieczeństwo, chce się przypodobać Niemcom. Nie ma na to naszej zgody. Są pierwsze ofiary tej polityki bezradności państwa, polityki przyzwolenia na przerzut nielegalnych migrantów z Niemiec do Polski. W Toruniu w piątek zmarła dwudziestoczteroletnia Klaudia, doktorantka um, anglistyki na Uniwersytecie Mikołaja Kopernika w Toruniu, która miała plany, która miała marzena, marzenia, miała całą przyszłość przed sobą. Zostały one przekreślone w jednej chwili, zostały jej one odebrane, została zamordowana przez Wenezuelczyka, który przebywał w Polsce nielegalnie. Był tutaj w Polsce nielegalnie. Nie może być zmowy milczenia. Nie możemy milczeć w tej sprawie. Musimy zadawać pytania dotyczące tego, czy kobiety, czy Polki nadal mogą się we własnym kraju czuć bezpiecznie. I będziemy wymagali odpowiedzi od tych, którzy powinni chronić nasze bezpieczeństwo, a którzy dziś próbują tę sprawę zamieść pod dywan.
Nie ma zgody! Nie ma zgody!
Nie ma zgody! Nie ma zgody! Nie ma zgody! Nie ma zgody! Nie ma zgody! Nie ma zgody!
Szanowni Państwo, wyraźnie widzimy, że rząd Donalda Tuska umywa ręce od problemów. Przez długi czas mówili, że problemu nie ma, że przecież w statystykach jest, są zupełnie takie informacje, które nie są niepokojące, a to aktywność obywateli i zaangażowanie obywateli dopiero przekonało ich do tego, że jednak trzeba podjąć jakieś działanie, ale to jest za mało, bo Straż Graniczna potrzebuje realnych narzędzi, żeby móc zatrzymywać ten napływ nielegalnych imigrantów z Niemiec. I dla mnie skandaliczne jest to, że e, ostatnio Donald Tusk w kontekście zaangażowania obywatelskiego, w kontekście tego, że obywatele wyręczają państwo, bo państwo abdykowało, mówi, że to są rzeczy haniebne i skandaliczne. Wiecie co państwo, haniebne i skandaliczne to jest to, że Donald Tusk uroczyście unieważniał referendum. Haniebne i skandaliczne jest to, że kilka dni po objęciu rządów zgodził się na pakt migracyjny. Haniebne i skandaliczne jest to, że wyrzucili z pracy kapitan Annę Michalską, która przecież tak ogromne znaczenie miała przy kryzysie, przy przeciwdziałaniu tej dezinformacji mediów, przy kryzysie na granicy polsko-białoruskiej.
Haniebne jest to, że Donald Tusk zgadza się na to, co robią Niemcy. Haniebne jest to, że otworzył drzwi dla chaosu, otworzył drzwi dla gwałtów, otworzył drzwi dla niebezpieczeństwa, szczególnie dla kobiet i dzieci. I haniebne jest to, że obywatele muszą wyręczać państwo. I drodzy Państwo, i tutaj my wiemy, że Straż Graniczna realizuje swoje obowiązki, bo takie dostają rozkazy, my nie mamy do nich pretensji. Natomiast rząd musi zareagować. Rząd nie może umywać rąk, tak jak umywał ręce przy powodzi, bo Donald Tusk stwierdził, że y, pan Owsiak go lepiej wyręczy. Tak jak umywa ręce przy tworzeniu ustaw, bo też stwierdził, że jakiś zespół zewnętrzny lepiej rząd wyręczy. Nie. Rząd jest od tego, żeby rządzić. Rząd jest od tego, żeby zapewniać bezpieczeństwo obywatelom. Dlatego tym bardziej ja dziękuję wszystkim obrońcom granic za to, że państwo tutaj jesteście, za to, że poświęcacie swój czas i za to, że pokazujecie, że potrzebne jest właśnie zaangażowanie obywatelskie, bo rząd niestety sobie nie radzi z tą sytuacją.
To ja jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję wszystkim polskim patriotom, którzy strzegą granicy. Dziękuję też strażnikom granicznym za ich postawę. Pamiętajmy, my doskonale wiemy, że to są funkcjonariusze, którzy działają na rozkaz. A więc pretensje mamy nie do strażników granicznych, tylko do rządu, do Donalda Tuska. Za te rozkazy, które są wydawane, za tą uległość wobec Niemiec. Wczoraj, komentując sytuację przywrócenia kontroli po polskiej stronie na granicy, kanclerz Niemiec powiedział, że on się z tego cieszy, bo będą, będzie bezpieczna granica niemiecka, czyli że ci migranci z Polski nie będą do Niemiec napływać. Widzicie, do czego, do czego to prowadzi? Widzicie, do czego to prowadzi ta polityka Donalda Tuska? Zadaniem służb państwowych, zadaniem państwa polskiego jest bronienie naszych granic, jest zapewnienie bezpieczeństwa Polakom, więc dlatego musimy wywierać presję na rząd, na Donalda Tuska, żeby Niemcy nie przerzucali do Polski migrantów, żeby nie przyjmować tych migrantów, no i żeby odrzucić pakt migracyjny. Jeszcze raz bardzo Państwa proszę o podpisywanie się pod obywatelskim projektem referendum Stop paktowi migracyjnemu. Dziękuję Państwu jeszcze raz za spotkanie. Dziękuję.
Politycy opozycji po wystąpieniach porobili sobie jeszcze zdjęcia z wolontariuszami Ruchu Obrony Granic. Z kolei politycy rządowi rozpoczęli w mediach prawdziwą nagonkę na tych wolontariuszy. Ja również po pożegnaniu się z wolontariuszami Ruchu Obrony Granic udałem się w podróż powrotną do domu. No a co z nimi? No właśnie, oni cały czas tam są, śpią często w samochodach, stoją w palącym słońcu, stoją i pilnują. Stoją i pilnują, bo wierzą, że ich praca pomoże utrzymać bezpieczeństwo w Polsce, pomoże zatrzymać napływ nielegalnych imigrantów do Polski.
Pilnują przejść granicznych, no i przyczyniają się znacząco do tego, aby ograniczyć ten proceder przekazywania Polsce nielegalnych imigrantów. Proszę Państwa, to było Okno na Świat. Bardzo dziękuję za, za Państwa uwagę, bardzo dziękuję także za to, że wspieracie Państwo nasz kanał, że subskrybujecie kanał Radio Ratio i wspieracie nas za pośrednictwem Patronite. Bartosz Garczyński, żegnam Państwa i widzimy się za tydzień.